Dzień dobry na kanale Alegría, ja mam na imię Tatyana i my się znajdujemy na plaży La Mata, największa plaża w Torrevieja, i dzisiaj mam przyjemność zaprezentować przepiękny dupleks, może trochę do remontu, który się znajduje w dzielnicy Aguas Nuevas w zamkniętej urbanizacji. Vamos! Na zewnątrz u nas się znajduje urokliwy ogród i tutaj mamy już oddzielone miejsce dla odpoczynku lub dla grillowania. Proponuję obejrzeć środek. Nasz dom składa się z przestronnego salonu połączonego z jadalnią. Też są zachowane oryginalne elementy wszędzie. Oraz chciałabym zauważyć, że sufity są bardzo wysokie. A za mną się znajduje kuchnia, którą zaraz obejrzymy. Tak ona się prezentuje, wszystko tutaj u nas się zmieściło. Ogólnie kuchnia jest w bardzo dobrym stanie, blat jest kamienny, nawet pralka u nas tutaj jest i boiler. A w tym miejscu u nas się ulokowało małe pomieszczenia gospodarskie, gdzie też możemy coś przechowywać. Idziemy dalej. A zanim pójdziemy do góry, też na tym piętrze mamy toalety dla gości. Proszę zobaczyć. Chodźmy do góry. A na tym piętrze u nas się znajdują dwie sypialnie ze swoją wspólną łazienką. Jest duże lustro, umywalka, wanna. Ogólnie łazienka jest w bardzo dobrym stanie, jak na swoje lata. W tej sypialni u nas się znajdują dwa pojedyncze łóżka z oknem i szafą zabudowaną, a ja proponuję się przemieścić do największej naszej sypialni. Mamy tutaj podwójne duże łóżko, taka sama vintage szafa jak w poprzedniej sypialni i głównym atutem to jest własny balkon, na który idziemy obejrzeć, co tutaj u nas się znajduje. Balkon jest obłędny i oczywiście to przepiękne widoki na naszą zamkniętą urbanizację. Chodźmy dalej.
Obecność dachu daje nam dużo możliwości aranżacyjnych. Na przykład możemy stworzyć tutaj oazę zieleni lub urządzić kątek dla odpoczynku z rodziną, z dziećmi, ze znajomymi. Również widoki tutaj są przepiękne. A ja proponuję zobaczyć basen przepiękny, który się znajduje w naszej urbanizacji. Chodźmy. A nasz basen się znajduje tuż za rogiem. Mamy tutaj dużą strefę dla odpoczynku z zielonym trawnikiem oraz basen dla dzieci, dorosłych i prysznicem. A my dzisiaj zobaczyliśmy dom o powierzchni 92 m2 z dwiema sypialniami i dużym rooftopem. Ta nieruchomość oferuje nam nie tylko dużą przestrzeń oraz możliwości aranżacyjne. A to wszystko mamy za cenę 119 tysięcy euro, więc jeżeli macie jakieś pytania, śmiało piszcie, mój telefon znajdziecie w opisie oraz subskrybujcie nasz kanał, komentujcie, żeby nie przegapić nowe wideo. A z Wami dzisiaj była Tatyana i kompania Alegría. Budujemy Wasze marzenia.